Witam na kanale Ograć Bukmachera. Na wstępie chciałbym przedstawić partnera kanału Forbet Zakłady Bukmacherskie. Rejestrując się z kodem FORBETVIP otrzymamy bonus od pierwszej wpłaty do 2500 zł. Link będzie w komentarzu pod filmem. Możliwy jest także zakład bez ryzyka do 200 zł. Macie także szansę gry bez podatku przez pierwsze 14 dni. Także kto nie ma konta, może zarejestrować się i skorzystać z promocji. W weekendy będą kupony i konkursy ze strony naszego partnera, a teraz przechodzę do mojego kuponu. Mój kupon na dzisiaj prezentuje się tak. Kupon numer 28, gramy o 812 zł. Jeszcze najpierw podsumuję wczorajszy dzień. No, to co się działo w meczu Brighton z Tottenhamem przechodzi ludzkie pojęcie. Tam było 25 strzałów, a tylko jeden gol. No przykre. Dużo moich kuponów poległo. Aj, no trudno. Szkoda gadać tego meczu. No. Brighton miał ponad 15 strzałów. No co to się tam wyrabiało, to ja nie wiem. Tottenham udupił kupon, no trudno. Oj, Real, Tottenham, no muszą te firmy udupiać, no trudno. Gramy dzisiaj kupon numer 28, gramy o 812 zł. No tak jak wspominałem. Pierwsze spotkanie z to Hannover z Osnabrückiem. To wybrałem na dwie bramki. No gram dzisiaj niskie kursy, bo musimy wygrać. I tak w tym meczu obie ekipy grają ofensywnie raczej. No druga Bundesliga preferuje ofensywny futbol. Hannover ogólnie jest tutaj faworytem, strzela dużo bramek, na ostatnie 5 spotkań strzelił 13, Osnabrück znowu na ostatnie 5 spotkań stracił 12, także obie ekipy mają overy w swoich meczach. Hannover średnio strzela 2,5 bramki na mecz, a Osnabrück traci 2,5 bramki na mecz na ostatnie 5 spotkań. Mecze bezpośrednio także obfitują wiele bramek, także no biorę ten typ na kupon. Następny to jest Porto z Rio Ave, Portugalia. Tutaj wybrałem także na dwie bramki. Co tu mówić, Porto najlepsza ofensywa w lidze, na 15 spotkań 37 goli. Strzelają 2,5 bramki średnio na mecz. No ostatnio 1-0 mecz, ale myślę, że z Rio Ave poradzą sobie. Rio Ave też potrafi strzelać. Ostatnio strzeliła Sportingowi, także myślę, że też może postraszyć. Liczę na dwie bramki. Myślę, że Porto samo to walnie dwie bramki i będzie po meczu. No i ostatni mecz Sporting Benfica, no derby. No myślę też tutaj o ofensywie, bo obie ekipy to jest druga i trzecia ofensywa ligi. Sporting 33 bramki, Benfica 30, także również po dwie średnie bramki. Grałbym tutaj na 2,5 bramki nawet, ale no musi kupon wejść teraz, więc gram zachowawczo. Stawka 400 zł do wygrania 812.
Myślę, że to wejdzie. No i jak mówiłem na wstępie, mamy partnera kanału, także w weekendy będą kupony i konkursy od partnera. Także będzie do wygrania 100 zł, wówczas 50 ode mnie jak zwykle, no i 50 od partnera. I jak zwykle na koniec filmu konkurs o 50 zł. Co trzeba zrobić, żeby wygrać? Subskrybować kanał, dać łapkę w górę i w komentarzu wpisać minutę pierwszej bramki i dokładny wynik meczu pomiędzy Porto a Rio Ave. Także kto trafi dokładnie minutę pierwszej bramki i wynik, wygrywa 50 zł. Także powodzenia i zieloności na kuponach. Elo.